Dzień dobry Państwu. Zobaczcie ten fragment konferencji, na której panowie Przemysław Czarnek i Andrzej Śliwka pokazali cały wachlarz kłamstw, jakie w ostatnich kilkudziesięciu godzinach padły o Karolu Nawrockim i zakupionym przez niego mieszkaniu. Oglądajcie do końca.
Proszę Państwa, tonący, tonący brzytwy się chwyta, a oto ta brzytwa, której się chwycili politycy główni Platformy Obywatelskiej i sztabu pana Rafała Trzaskowskiego. Jak Państwo pamiętają, w 2007 roku pan Jerzy Żywicki stał się pensjonariuszem Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Gdańsku. I od 2007 roku jest pod opieką Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Gdańsku, nie pana Karola Nawrockiego. Pan Karol Nawrocki poznał pana Jerzego Żywickiego i spotykał się z nim regularnie, pomagając mu w jego bardzo trudnej sytuacji, w jego samotności, ale także w chorobie i wszystkich słabościach, które pan Jerzy Żywicki miał. Spotykał się z nim od 2008 roku i regularnie pomagał mu w jego życiu. Spotkało się to z reakcją pana Jerzego Żywickiego. Testament pana Jerzego Żywickiego, spisany przez niego samego w Gdańsku 20 października 2011 roku. Ja niżej podpisany przekazuję mój dobytek w drodze testamentu Karolowi Nawrockiemu. Zaznaczam, że wydziedziczam swoją żonę i dzieci. Robię tak z racji braku kontaktu z wyżej wymienionymi przez 37 lat. Następnie pan Jerzy Żywicki nabywa od miasta Gdańsk mieszkanie, ową kawalerkę 28-metrową z bonifikatą do 10%. Nabywa tę kawalerkę za środki finansowe, które pożyczył mu, na ten cel przekazał Karol Nawrocki. W 2012 roku stają wszyscy przed notariuszem w Gdańsku dnia 24 stycznia 2022 roku i spisują akt notarialny, który brzmi następująco. Karol i Marta małżonkowie Nawroccy oświadczają, że znany jest im stan techniczny przedmiotowego lokalu mieszkalnego oraz aktualny stan zobowiązań związanych z jego eksploatacją. Jerzy Żywicki oraz Karol i Marta małżonkowie Nawroccy zobowiązują się zawrzeć w terminie nie wcześniej niż dnia 2 stycznia 2017 roku i nie później niż do dnia 31 marca 2017 roku umowę sprzedaży, w której to umowie Jerzy Żywicki sprzeda w stanie wolnym od wszelkich obciążeń i praw osób trzecich prawo własności lokalu mieszkalnego nr 7, klatka C, stanowiącego odrębną nieruchomość za cenę wynoszącą 120 tysięcy złotych Karolowi i Marcie małżonkom Nawrockim. Paragraf trzeci.
Karol i Marta Sandra, małżonkowie Nawroccy, oświadczają, że zapłacili oni na rzecz Jerzego Żywickiego całą cenę sprzedaży w kwocie 120 tysięcy złotych, co Jerzy Żywicki potwierdza. W 2017 roku została zawarta ostateczna umowa sprzedaży i akt notarialny z 6 marca 2017 roku widnieje również w księgach wieczystych, które ujawniają przejście własności lokalu w trybie sprzedaży za 120 tysięcy złotych z pana Jerzego Żywickiego na pana Karola Nawrockiego i jego małżonkę Martę. W żadnym dokumencie urzędowym, w żadnym dokumencie urzędowym nie ma mowy o jakiejkolwiek darowiźnie. W żadnym dokumencie urzędowym nie ma jakiegokolwiek zobowiązania do opieki i nie ma żadnej mowy o tym, że mieszkanie jest nabyte z powodu przejęcia opieki nad panem Jerzym Żywickim. Pytanie, które stawiamy dzisiaj do wszystkich dziennikarzy, do wszystkich polityków brzmi: dlaczego kłamaliście? Dlaczego oczernialiście Karola Nawrockiego? Do dzisiaj to mieszkanie jest we władaniu Jerzego Żywickiego. Do dzisiaj klucze do tego mieszkania ma Jerzy Żywicki. Do dzisiaj pan Karol Nawrocki ponosi koszty utrzymania tego mieszkania. Do dzisiaj Karol Nawrocki traktuje to mieszkanie jako mieszkanie w dyspozycji pana Jerzego Żywickiego, dopóki będzie żył. Dlaczego państwo kłamaliście, że nastąpiło jakiekolwiek przejęcie mieszkania nielegalne albo jakiekolwiek przejęcie mieszkania, które ma niemoralny podtekst? To są ohydne czyny, które angażowane są media głównego nurtu, ale również naszym zdaniem służby specjalne. Wstyd! I ten wstyd właśnie ujawniamy.
Szanowni Państwo, tak jak wspomniał pan minister Szefernaker, pan minister Czarnek, mamy do czynienia z bezprecedensową sytuacją. Sytuacją, w której w kampanii wyborczej, w akcji przeciwko kandydatowi, obywatelskiemu kandydatowi na prezydenta są zaangażowane służby specjalne. To jest sytuacja absolutnie bez precedensu, kiedy Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, jedyny dysponent informacji, które były składane w ankiecie bezpieczeństwa, ciekną do mediów na lewo i prawo i nie są przekazywane, szanowni państwo, zgodnie z przepisami prawa, bo zgodnie z przepisami prawa te informacje nie mogą wyciec. Państwo tu widzicie budynek przy ulicy Kieleckiej 32. To jest budynek, który należy do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Można powiedzieć luksusowy apartament, w którym szefowie Agencji Bezpieczeństwa, dyrektorzy Agencji Bezpieczeństwa funkcjonują i w tym budynku, według informacji prasowych, ale także informacji, które otrzymujemy od sygnalistów, była ustalana operacja wymierzona w pana doktora Karola Nawrockiego.
Kampania wyborcza Rafała Trzaskowskiego się posypała. Rafał Trzaskowski zachowuje się co najmniej niestabilnie, pokazuje znamiona dużego zmęczenia w tej kampanii wyborczej i to powiem w cudzysłowie. Widać, że przygniotło go to, że sobie całkowicie nie poradził w debatach wyborczych. Przegrał debatę zorganizowaną w sposób nielegalny przez jego sztab i TVP w likwidacji. Nie poradził sobie z tym, że Prawo i Sprawiedliwość, wspierając doktora Karola Nawrockiego i sam doktor Karol Nawrocki sztab zorganizował znakomitą konwencję w Łodzi. Później świetne spotkanie pana doktora Karola Nawrockiego w Białym Domu, spotkania z panem prezydentem Trumpem, spotkania z panem sekretarzem Marco Rubio, Mike'em Johnsonem, innymi przedstawicielami administracji Donalda Trumpa i rozmowa o ważnych sprawach dla Polski. Dlatego odpalili operację Karol. Operację, która jest wymierzona w kandydata, w demokratycznego kandydata. Ja wczoraj byłem na interwencji poselskiej w biurze koordynatora do spraw służb specjalnych wspólnie z panią minister Gembicką. Zadaliśmy kilkanaście pytań. Na żadne nie uzyskaliśmy odpowiedzi, ale dostaliśmy jedno potwierdzenie, że to Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego była dysponentem tych informacji, które wyciekły do mediów. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego była jedyną instytucją, która była w posiadaniu tych informacji. I teraz odpowiadając na te oświadczenie, które zostało wydane przez pana Dobrzyńskiego, panie Jacku, proszę nas nie straszyć. My się nie boimy waszego działania, my się nie boimy, że będziecie nas straszyli jakimiś pozwami, bo Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego przez działania sztabu wyborczego Rafała Trzaskowskiego stała się agencją brudnych wrzutek, atakującą demokratycznego kandydata w wyborach prezydenckich. Oczekujemy od Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, służb specjalnych, że będą stały na straży naszego bezpieczeństwa, a nie będą angażowały się w kampanii wyborczej jednego lub drugiego kandydata, jak to miejsce ma teraz. Pan doktor Karol Nawrocki składał trzykrotnie ankietę bezpieczeństwa. W 2009 roku, w 2014 roku. Nie muszę przypominać, kto był wtedy premierem. Pan redaktor Knapik pewnie doskonale pamięta, że w 2009 roku był pierwszy rząd Donalda Tuska, a w 2014 roku i był rząd premiera Tuska i pani premier Ewy Kopacz. Pan redaktor patrzy w telefonie, nie, może pan redaktor sprawdzić to. W 2021 roku był, szanowni państwo, trzeci wniosek, który został złożony przez pana doktora Karola Nawrockiego i wszystkie te ankiety bezpieczeństwa są w posiadaniu Agencji Bezpieczeństwa i nigdy nie były kwestionowane. Nigdy, szanowni państwo, nie były kwestionowane. To, o czym mówił pan profesor Przemysław Czarnek, te wszystkie działania były działaniami legalnymi, zgodnymi z prawem.
Niekwestionowanymi przez urzędy skarbowe, KAS, ale także zatwierdzone przez sąd, sąd wieczystoksięgowy, który to zatwierdził, szanowni państwo. I działanie pana doktora Karola Nawrockiego pokazało, że wykazał się dużą szlachetnością i można powiedzieć, że pomógł panu Jerzemu, bo inaczej, gdyby nie było wsparcia pana doktora Karola Nawrockiego, pan Jerzy by się zmagał z problemem bezdomności. I teraz, mając tą całą wiedzę, służby specjalne zaatakowały, przekazały te informacje i został zaatakowany pan doktor Karol Nawrocki. My zadaliśmy kilkanaście pytań i oczekujemy konkretnych informacji. Oczekujemy konkretnych informacji. Jaka rola była szefów służb? Jaka rola była pana dyrektora Szafrańskiego? Jaka rola była pana dyrektora Sytniewskiego? Czy w tym budynku przy ulicy Kieleckiej 32 były spotkania przedstawicieli służb specjalnych i polityków Platformy Obywatelskiej? Czy działania, które zostały, szanowni państwo, podjęte przez sztab wyborczy, bo trzeba przyznać, idealnie to było zgrane, działania zarówno sztabu wyborczego wraz z tą publikacją prasową. Czy to było skoordynowane? Tych pytań, na te pytania oczekujemy jasnych odpowiedzi. W przestrzeni publicznej w ostatnich dniach pojawiło się tyle kłamstwa, tyle nieprawd, tyle brudnych, obrzydliwych ataków wymierzonych w pana doktora Karola Nawrockiego. Żaden z polityków Platformy Obywatelskiej nie zweryfikował tych informacji. Od razu w sposób brutalny, nieprawdziwy powielał te fake newsy.